Niepełnosprawny mężczyzna postrzelił włamywacza. Może pójść do więzienia. sześćdziesięciosiedmioletni Harvey Lembo z Rockland w Maine postanowił, że najwyższy czas przestać być ofiarą. Po tym, jak został obrabowany pięciokrotnie na przestrzeni sześciu lat, Lembo postanowił, że najwyższy czas uzbroić się w pistolet. Jeszcze tego samego dnia ktoś włamał się do jego domu. Lembo złapał złodzieja i trzymał go na muszce, po czym zadzwonił na policję. W pewnej chwili złodziej rzucił się do ucieczki i wtedy Lembo postrzelił go w ramię. Policja, idąc po śladach krwi, znalazła przestępcę. Jednak policjanci nie są pewni, czy użycie broni przez starszego pana było uzasadnione i sprawa nie została jeszcze zamknięta.